dla ciebie odpowiednie, w której będziesz najlepszą wersją siebie, w której będziesz szczęśliwy z kobietami, które będą o ciebie dbały? Czy może wolisz mieć rację, na siłę przekonywać do siebie ludzi, którzy nie są tobą zainteresowani, tracić na to czas? Jeżeli wolisz pierwszą opcję, to zapraszam cię do wysłuchania dalej. W branży relacji, podrywu wmówiono facetom przez wiele, wiele lat, że każda kobieta może być ich, jeśli tylko znajdą odpowiednią technikę. To jakby ktoś ci powiedział, że możesz sprzedać cokolwiek każdemu klientowi. Okej, ale sprzedasz, tylko za jaką cenę? Tylko w prawdziwym świecie jeszcze warto uwzględnić coś takiego jak dopasowanie. Relacja z kobietą, kontakt, podryw to jest jakiś tam projekt. To są też wartości, charaktery, temperamenty, definicje bliskości, seksualność. Co z tego, że to jest, skoro to może nie być dopasowane do siebie? I ty możesz być nawet najlepszą wersją siebie i tak będzie zgrzytać. Uwodzenie, które ignoruje dopasowanie, zmienia cię w dzieciaka, który chce koniecznie ten jeden lizak. Za duży, za słodki, który popsuje mu zęby, ale musi być mój, bo tak, bo jak ja go nie dostanę, to znaczy, że jestem złym dzieckiem. I inni pomyślą, że jestem złym dzieckiem. Brak dopasowania między tobą a kobietą nie oznacza, że jesteś przegrywem. Oznacza to, że ta kombinacja dwóch osób po prostu nie działa. I tyle. I możemy roztrząsać, analizować, dlaczego nie działa. Możemy brać wszystko do siebie. Albo iść dalej. A jeżeli ty twierdzisz, że ty nie chcesz iść dalej, bo ty nie masz efektów, które cię interesują, to szczerze zadaj sobie pytanie, czy naprawdę włożyłem wystarczająco dużo pracy. I czy nie mylę podrywania z nauką. Bo to jest tak, jakbyś kurwa pomylił kurs prawa jazdy z byciem kierowcą zawodowym. Nie myl jedno z drugim. Jeżeli chcesz nauczyć się pewnej umiejętności, musisz zasuwać. Musisz swoje zrobić. Jeżeli obijałeś się 10, 15, 20 lat i te twoje relacje to były takie przypadkowe, na pół gwizdka, sorry, musisz zrobić swoją liczbę podejść, swoją liczbę randek, swoją liczbę interakcji, żeby zbudować siebie, tego atrakcyjnego mężczyznę. Tego nie zrobisz, kurwa, siedząc i czytając książki, oglądając kursy. Musisz też wyjść do ludzi. Też wyjść do ludzi. Oczywiście wiedza, super, dobra wiedza, wiedza ode mnie ci na pewno pomoże, gdy ją zastosujesz w praktyce, w działaniu z żywymi ludźmi i opanujesz ją do perfekcji. Bo jeżeli ty